Ale skoki były ok.
Zobacz, jaka gwiazda z tyłu. Rusza, rusza na drugą rundę. Powodzenia, Paweł!
Powodzenia!
Polska górą!
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Adamie Niżniku, nareszcie Cię znalazłem. Pojechałem do Cetniewa i tam Adama nie było. Na różnych zawodach bywałem, też Ciebie nie było, no ale w Czechach się widzimy. No to może chronologicznie, jak to było z Tobą, że nie było Ciebie na tym zgrupowaniu w Cetniewie?
No, po pierwsze to pan powiedział, że jeździł pan na zawody i mnie nie było, ale to nieprawda. Były Fiskapy w Otepi, byłem, pana nie było. Kontynental w Kuopio, byłem, pana nie było. Fiskapy w Kuopio, byłem, pana nie było. No ale nic, no zacznijmy od tego Cetniewa. Niestety nie pojechałem do Cetniewa, ponieważ pisałem matury. No, było to ważniejsze od niestety zgrupowania, bo w końcu maturę trzeba zdać. Trzeba podejść do matury, później zdać. No ale no nic. Byłem, napisałem, zdałem, więc fajnie.
Gratulacje. Żaden pan Dominik mi mówi, aż taki stary nie jestem, w sumie <laughs> może trochę za skoczkami już jeżdżę. O ten Frenštát chciałbym zapytać. Jako jedyny junior tutaj trafiłeś do tego składu. Jak się tutaj czujesz? Bo to obserwując ten dzień, taka nauka, kontakt z trenerami, z tymi troszeczkę starszymi zawodnikami, bardziej doświadczonymi, jak to odbierasz?
Z trenerami, szczerze mówiąc, trenuję pierwszy raz, w sensie oni już na pewno mnie widzieli wcześniej, tak jak trener Michał czy trener Grzesiek, ale nie miałem tak przyjemności trenować z nimi podczas zawodów. Czułem się fajnie, może i nie dostałem się do drugiej serii, niestety tam 4,3 punkta zabrakło, to mało, ale czuję się w dobrej dyspozycji, szczególnie teraz, bo dowiedziałem się też niedawno, że tutaj jadę, bo 2 dni temu, a my wczoraj wróciliśmy z obozu z Eisenerz, więc ogólnie ten dzień myślę, że poradziłem sobie ok, tam małe błędy były, ale skoki były ok.
Zobacz, jaka gwiazda z tyłu. Rusza, rusza na drugą rundę. Powodzenia, Paweł!
Powodzenia!
Polska górą! Górą. Co powiedział trener Daniel Kwiatkowski, kiedy tutaj ciebie odsyłał, że tak to nazwę? Żartował? Zdejmował troszkę nerwy, stresy, czy nie trzeba tego robić?
To było tak.
W środę zawołał mnie do siebie i powiedział: masz jakieś plany na weekend? No ja mówię, że to zależy, o co chodzi. No to powiedział, że jadę na Kontynental, a ja wtedy powiedziałem, że to nie mam, to jadę. No i nic, no. Nie musiał mnie uspokajać ani nic, bo startowałem już w Kontynentalu wcześniej, w Pucharze Świata raz, więc nie byłem zestresowany tym, jak no równie dobrze widać było po moim pierwszym skoku dzisiaj. 97 skoczyłem, bardzo dobry skok, jak na mnie, bo ja miałem ogólnie teraz taki cięższy okres, no i ten skok był bardzo dobry. No i później niestety małe błędy się wkradły, ale to nic, jutro jeszcze jest dzień, walczymy, a tak.
A propos zgrupowania w Austrii, wariaciki jesteście z tego, co widzę na Instagramie. Tutaj Komandos i spółka szaleją z tego, co meldujecie. Dobrą macie atmosferę, prawda?
Tak, bardzo dobrą mamy atmosferę, wszyscy się fajnie dogadujemy w grupie. Nie mamy sprzeczek, więc fajnie, fajna jest atmosfera do zabawy, do wszystkiego. Dogadujemy się po prostu, no i też udało się nam wyjechać. Tam trener Krzysiek, Krzysztof Biegun załatwił z trenerem Danielem, że raz wieczorem pojechaliśmy tam nad rzekę. Nie nad rzekę, tylko nad jezioro. Nie przypomnę sobie nazwy. I fajnie było tam, powariowaliśmy sobie, ale w granicach normy oczywiście.